Maskinen laver fuld stop, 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 stop. Laver fuld stop, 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 stop. Laver, laver, laver fuld stop, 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 stop. Maskinen laver, laver, maskinen laver fuld stop, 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 stop. Pumper non-stop, stop, stop, stop. Laver, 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 laver fuld stop.
Siemano, witam was w kolejnym epizodzie z FIFA 13 Ultimate Team. To jest epizod 21 i dzisiaj mam dla was malutką niespodziankę. Otóż zagram dzisiaj składem African Dancers, afrykańskim składem, który stworzyłem dosyć niedawno. Widzicie, brązowy skład, ale sami czarnoskórzy, nie no, mówię murzyni. Czarnoskórzy zawodnicy grają u mnie w tym składzie. Mam w ławce brązowych oraz srebrnych oraz w składzie też zawodników srebrnych, w tej ksiurę Chinyamy, który grał kiedyś w Legii. Ogólnie zawodnicy są w większości z Zimbabwe oraz Burkina Faso, ale ogólnie są oni z egzotycznych dosyć krajów, na tym zależało. W tym dwóch zawodników nie ma w ogóle zdjęcia. <laughs> To jest pierwszy raz widoczne. Pierwszy raz to widzę w historii Ultimate Team, że nie mają zawodnicy zdjęcia. To jest całkiem śmieszne. Natomiast tutaj Segolela jest ze składu Plug and Play, dobrze wiecie. Ale też jest czarny, więc w sumie <laughs> dlaczego nie wstawić, nie? Więc o to mi chodzi głównie, no. W każdym razie na bramce mam Dauda Diakite, najlepszy bramkarz Burkina Faso, jaki był dostępny na rynku, czyli jedyny. Na środku obrony Sekou Doumbia, zawodnik z Mali. Na drugiej stronie, co prawda lewy obrońca, ale mamy Alibabę tutaj! Alibaba, <laughs> Alibaba, sorry, dobra, Alibaba, nie będzie, że będziemy mówić Alibaba z Wybrzeża Kości Słoniowej. Na drugiej stronie, na lewej obronie mamy Wuzanyoni z Zimbabwe. To jest zawodnik Zimbabwe, więc dobry musi być. No i na prawej obronie, co prawda lewy obrońcą, ale tak musiałem zrobić. Mamy Onishimora Bachsere, a więc zawodnika z Plymouth Argyle, a więc drużyny Masona w karierze, jeśli ktoś ogląda. Pozdrawiam Masona oczywiście. Też z Zimbabwe, on ma 84 tempa, to jest szalenie szybki obrońca, tak samo jak Nyoni zresztą ma 79 tempa, jak na takiego murzyna to jest zajebiście. Fast man, jak to jest? Fast Black Man, jak to mówi KSI. No i na CPD mamy Cecila Neoniego, Cyca. Dobra, to jest Cycu, przyjmijmy, że to jest Cycu. I na drugiej środkowej pomocy defensywnej mamy Samba Sow, a więc Samba de Janeiro. No i tutaj mamy trio z... Czekaj, trio. Dobrze, trio z Burkina Faso, w tym dwóch zawodników z Polskiej Ligi, a więc Abdurazak Traore, 92 tempa, bestia, bestia jeśli chodzi o tempo, 4 gwiazdki w sztuczkach, następnego zawodnika, który wchodzi z Ligi Polskiej, no dodatek ma no, nie najwyższą sumę. I kupiony został za 400. To jest naprawdę zajebisty zawodnik, powiem szczerze. No i na środkowym napastniku jest Prejuce Nakoulma, który kiedyś dawno namawiali mnie wszyscy, żebym go kupił, <laughs> żebym stworzył taki skład z nim. Ale w końcu, znaczy taki moment, mam Prejuce'a Nakoulmę, więc to też jest bestia zawodnik, 81 tempa, 3 gwiazdki w sztuczkach, to też jest dosyć dużo jak na takiego zawodnika. No i dobra, a na drugiej środkowej pomocy mamy Alana Traore, a więc mamy dwóch Traore na środkowej pomocy. A więc jest to Alan Traore, który ma 77 tempa i również jest z Burkina Faso, więc mamy tutaj trio z Burkina Faso. W obronie mamy dwóch zawodników z Zimbabwe, jeden z Mali, jeden z WKS. Na bramce Burkina Faso i tutaj też jeden zawodnik z Mali, a więc nie wiem, czy lepiej nie zrobię tak, że przestawię na przykład o w ten sposób to. O, żeby ten miał zgranie z tym z Mali. O właśnie, właśnie. No i na ataku mamy Quincy'ego Antipe, który jest naprawdę dobrym zawodnikiem. Ja tym składem grałem tylko do tej pory ze znajomymi, a więc nie ma żadnych statystyk tutaj, jak widzicie. I ma 81,7 tempa ten gość, ale powiem wam szczerze, że strzały, jakie tutaj ma napisane 55, to są naprawdę zbyt mała ilość tych strzałów, zbyt mała tutaj wartość jest napisana, bo strzały ma mega po prostu, mega strzały. A więc to jest taki skład, w sumie jeszcze nie dokończony do końca w 100%, ale to jest skład mój African Dancers, a więc to są moi afrykańscy tancerze. Oprócz jeszcze tego na ławce mamy McCoya, który powinien grać tutaj teoretycznie. Nie wiem, czy nie zagra w tym meczu dzisiejszym. On jest z strasznie egzotycznego kraju Antigua i Barbuda. Ale zobaczymy zaraz. Bachsera jest no, szybszy we wszystkich aspektach niestety. No i drugim napastnikiem moim jest Isaka po prostu. <laughs> Z Burkina Faso. 79 tempa, więc całkiem dobrze. No. Wcześniej tutaj zamiast Nakoulmy grał Chinyama, ale Chinyama nie jest w formacji, więc dlatego nie gra teraz. No. Dobra, ale co? Koniec zbędnego pieprzenia na temat składu, bo jest zajebisty, wiadomo, to wszystko, wszyscy to wiedzą. Przechodzimy do turnieju online i zagramy w Srebrnej Tarczy oczywiście, bo nigdzie indziej chyba nie zagram tym składem, bo w lidze, no cóż, w lidze chyba nie za bardzo by to było opłacalne. No dobra, nieważne. W każdym razie zaczynajmy mecz. Szukajmy przeciwnika. Zobaczmy, kogo trafię. Żeby to był tylko jakiś słabiak. Nie, no dobra, żartuję, mam best team, to więc powinienem bez problemów go pokonać. No. Wyszukujemy, może ktoś gra w ogóle w tym srebrnym pucharze, czy nie, bo chyba wszyscy nas się boją. Mamy tylu tych murzynów, że normalnie jesteśmy bestiami i każdy się nas boi. A więc szukamy, szukamy i szukamy. Szkoda. Muszę zagrać w lidze. <laughs> Tylko nie to. Tylko nie to. Dlaczego ja muszę zagrać w lidze? Nie wierzę. No, really nikt nie gra w srebrnym pucharze.
A brązem nie zagram, mam za dużo stronnych zawodników. Patrzcie. Liczę. A tak chciałem zagrać. Dobra, poszukam jeszcze raz, jak się nie znajdzie. Trudno, <laughs> zaryzykuję w lidze, naprawdę zaryzykuję. Jestem głupi, zaryzykuję zagrać w lidze. Jestem głupi. Zaryzykuję zagrać w lidze, zobaczymy, <laughs> może coś mi się uda ugrać, no nie wiem, no. Nie wierzę w to, ale... No cóż. Może. Kto wie, who knows. O, trafiłem kogoś! Jest! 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 Dzięki, gościu, dzięki. Ale fajnie, że się trafiłem, tylko że nie trainerowcem, proszę cię. Nie, nie jesteś. Masz... Uuu, masz Beast Team, taki syski, taki trochę... Srebrna Brazylia. Też chciałem taki skład zrobić. Może sobie zapiszę jakoś tam, to screena sobie zrobię z twojego składu, nie? Mogę zrobić, dobra? Okej, spoko. Dobra, zrobię ten twój skład taki jak masz ty sam.
To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Ale pewnie zdziwiłeś się, że ja mam brązowy, taki Africans Dancers, nie? No jak? Dobra, ciśniemy w każdym razie, nie będę się bawił.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Brasera się przedziera, ale coś mu się nie udało. Są niecelnie, niecelnie. Okej, Są po raz kolejny przyjął piłkę. Nyoni, a to miał być, jak na tego Nyoniego miał jakoś inaczej mówić. To miał być Cycu chyba, nie? <laughs> Nie pamiętam. Dobra, nieważne, ale grajmy, bo nie ma czasu na gadanie, trzeba jak najprędzej go rozpykać, bo ma dobry skład dryblerów, sądzę.
Traore. Ach, wydawało się, że a jednak wymanewrował obrońców, no i teraz podniesiona chorągiewka, spalony.
Brazylijskich, ale... Aj. Dobrze. Teraz na lewo zagramy. Dumbią. W ogóle Dumbia się nazywa, nie? Ciekawe.
Celnie do partnera.
Antipa, moja bestia, ale stracił piłkę.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Strzelnie mały. No już wiem, że ma skład driblerski, bo trochę już zaczyna tutaj robić triki.
Już blisko pola karnego.
Więc na pewno... No właśnie. Skąd ja to wiedziałem?
Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja.
Skąd ja to wiedziałem? <laughs> Ojajaj. To moje murzyny trochę sobie nie radzą w tej obronie.
No brawo, świetne wyjście z wody.
Albo to ja sobie tak nie radzę.
Kapitalnie zgubił obrońcę.
Dobra, Traore, on ma...
Fantazja iście łaska, ale stracił piłkę.
O, masz...
Nie powinien grać w ten sposób, łatwa strata.
Ale on ma dużo gwiazdek, trzeba to wykorzystać. Muszę Traore tutaj więcej pograć.
Obronił, ale piłka na boisku.
Zajebisty bramkarz. <laughs>
Czy to szansa?
Wow.
Nie wierzę!
Dobra, to może być trudny mecz, może być trudny mecz, ale to jest do wygrania.
Poza bramkę. Zestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Nie sądzę, żebym zrobił, żeby było mi tak trudno, jak nieraz w pierwszej lidze jest. No bez przesady, ludzie, to jest srebrny skład tylko.
Świetny zwód, obrońca bezradny.
No tak, ja mam brązowy. <laughs> No właśnie. Okej, Traore, trzeba wykorzystać jego potencjał.
Blisko pole karne, może Strzelać.
Kurde, no. Ej, no, ja faulowałem jeszcze.
Sędzia przerywa grę. Rzut wolny.
Ojejku, no. Why so serious? A to nie jest chyba nawet ten Traore, wiecie?
Safari.
Bo chyba ten jeden Traore gra na tej drugiej stronie. No bo ja mam tych dwóch, więc teraz <laughs> ciężko mi jest rozeznać się, który jest który. Zajebiście, nie? Ale jeden gra na prawej, a drugi gra na lewej, więc to jest ten po prawej, więc to jest ten słabszy chyba.
No, partner wiózł kurs.
Tam mniej gwiazdek w sztuczkach. Więc musimy grać tamtą stroną. Okej, na Kulma. A i chciałem przerzucić tam właśnie tego Traore.
W ostatniej chwili przejęli.
Ale oczywiście to nie mogło wyjść.
Przejęli piłkę, jest szansa.
I fucking shit.
Świetnie to zrobił. Szaleńczo atakuje obrońcę.
A i chciałem zrobić trikiem takim, jak to się nazywa?
No niestety, tym razem się nie udało.
Nie. Nieważne.
Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję.
Chciałbym zrobić Rainbow. O, Rainbow właśnie.
Skutecznie dograł do kolegi.
Zapomniałem, jak się nazywa ten trik, widzicie.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Aj, Traore tutaj pięknie.
Ależ ładny zwód.
Do Soł. Nie, to nie jest Musa Sow.
Blisko już do bramki.
<laughs> To jest Soł po prostu. Soł. Ciekawe.
Piłka w pole karne.
Aj. Nie wyszła wrzutka, ale to jest już jakiś zalążek dobrej akcji.
Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie.
Antipa. Spalony niestety.
Tak przerwany, jest spalony.
Nie no, chyba nie było tam. Tak spojrzałem przez chwilę na powtórce, no ale dobra. Starajmy się grać jak najbardziej do przodu.
Ależ podanie.
Antipa wybiega, ale nie dobiegnie. Kurde. No troszkę prędkości mu zabrakło, tylko prędkości.
Ależ on panuje nad piłką.
Gdyby troszkę szybciej zareagował, to może bym do tego dobiegł jakoś.
Traore mogą kontratakować.
Okej, Antipa to na Kulmy. Kulma, a i stracił piłkę niestety.
Nic nie wyszło z tego kontrataku.
Też ma paru murzynów, paru moich kompaniero murzyńskich, <laughs> czarnych.
No zobaczymy, co przyniesie ten ślizg. No to było ostre wejście. Sędzia ukarał gracza żółtą.
Właśnie, Lachu, teraz to ja mogę powiedzieć, że ja mam czarny skład. Ty, ja to dopiero mam czarny skład, a nie to co ty.
Safari, ależ precyzja, niesamowite zagranie.
Kurde. Jest safari jakieś się nazywa? The <laughs> fuck. Jedziemy na safari.
No błąd, strata. Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Okej, Traore, ale to nie jest ten.
Ma do kogo zagrać.
<laughs> Ale dobra, on też jest całkiem dobry, ale nawet słaby.
Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę.
Nie, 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 nie róbmy żartów pod publikę, bo to trochę tak nie na miejscu. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, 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 żeby nie było od razu do mnie hejtów, że to jest jakiś odcinek pod to, że chcę się wam przypodobać poprzez żartowanie jakieś czy coś w tym stylu.
Traore. Nieporozumienie i strata piłki.
Ja wiem, że mi żarty nie wychodzą, no ale skład zrobiłem po prostu, bo taki chciałem.
No i po akcji rywale przechwycili piłkę.
Zawsze chciałem zrobić skład murzynów. Dobra, nie będę już mówił murzynów.
Traore.
Afroamerykanów, pasuje wam? Okej. Co prawda afro żaden z nich nie ma tutaj chyba, bo są większość jest łysych. Ale tak.
Renato Abreu.
<laughs> Ale chciałem zrobić skład zawsze. A i pięknie tam wybiegał, ale zatrzymał się.
Jest.
Czemu on się zatrzymał?
No i kontra zastopowana.
Why you freaking stop? No i nie doszła ta piłka.
Wspaniale przechwycił.
Już czuję, że to będzie długi mecz. Cholernie długi mecz.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki.
O, ale jest nasze safari.
Znaczy cholernie długi mecz, no mam wrażenie, że będzie dogrywka, nie? Bo tak się na razie jakoś nie zanosi na jakieś bramki. Chociaż zaraz mi strzeli, znając życie. Dobra. Trzeba tutaj trochę...
O, udało mu się ładnie podać.
Okej, dobra, jest na miejscu Bachsera.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Okej, trzeba porozgrywać trochę piłki, bo te murzyny nie mają szybkości wszyscy.
Traore.
Więc trzeba trochę tutaj powalczyć, znaczy powalczyć, trochę porozpykać piłką, bo inaczej się chyba nie będzie dało. Na Kulma, niech wybiega Traore, no ma szybki, jest szybki no. Traore, biegnij.
Ach, kapitalne podanie.
Ojojoj, dlaczego on się zatrzymywał tak? O, gościu tutaj widzę triki z Ameryki. Chciałem korzystać z Traore, ale się nie udało do końca.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
Dobry ma skład gościu. No, powiem szczerze, że ściągnę chyba sobie go od niego trochę.
Zdążył w ostatniej chwili. No, z tego miejsca można strzelać.
Okej, trzeba tutaj się postarać, żeby nie dać mu przejść, ale on dużo trikuje naprawdę, bo mam dobry skład do trików, no to trzeba przyznać.
No, świetnie go minął.
Ja nie mam trikowców niestety w swoim składzie.
A, ładnie to wyglądało, ale szkoda. Stracił piłkę.
Będzie bramka. A nie ma!
Czy to wykorzysta?
Pięknie Diakite! Aj, so freaking nice. Ale tutaj, no zamiast strzelać, czasami to trikuje za dużo. No i go, będzie karny.
Trzeba przyznać, że gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę.
Wiedziałem! Wiedziałem! Fucking shit! Aj. Moja bamba. Mamba, bamba. A, nie trafił!
Trafił słupek. Aj, szkoda.
Jak ciota.
Traore.
Ciota. Teraz trzeba wykorzystać, trzeba kontrę. Kontrę zasadzić. Ale oczywiście jest dupa z tej kontry. Kurde, no dlaczego oni tak tracą na tej szybkości?
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Niby się wydają, tempo mają już dosyć dobre, a jednak trochę tam niezbyt im idzie do wychodzenia na akcje szybkie. Nie, może ustawienie jest złe.
Mają szansę na kontratak.
Ale nie wydaje mi się, no. Cholera by to wzięła, no. To jest już takie szybkie, 92 tempa, a niby, a nie może ich prześcignąć wszystkich, nie?
Traore. Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części.
Dobra, nieważne. W każdym razie mam remis 0-0. Na szczęście, bo był karny, więc mogło być tak naprawdę 2, inaczej 1-0.
Ciekaw jestem, co daje ten remis, jaki mamy po pierwszej połowie w tym turnieju. Oczywiście muszą zagrać w drugiej części meczu zdecydowanie inaczej, dlatego że ta sytuacja niczego nie rozstrzyga.
I dałem 0 strzałów całe. Zajebiście, nie? No. To więc <laughs> muszę się postarać, żeby cokolwiek strzelić, nie? I dać sobie strzelić bramki, to było najlepsze, nie?
Świetnie przerwał tę akcję.
Jak już strzelę bramkę, to dam defensywny.
No, świetnie go ograł.
<laughs> Bo innego sposobu nie widzę, nie? Ej no, to był faul, no.
Sędzia odgwizdał i pytanie, co zrobi dalej?
No i czerwona, słusznie, wypierdol, wypierdol.
No, zmienia nam się sytuacja na boisku.
Ej, fajny strój ma gościu tak swoją drogą.
Grać teraz będą w dziesiątkę.
Całkiem.
Rywale z pewnością spróbują zmienić.
Ale dobra, to będzie gra w dziesiątkę, będzie mi zdecydowanie prościej, powiem szczerze. Aj, nie, to nie był Trao, to był Milioni.
No, strzał obroniony. Tak, chociaż to na pewno jest
Aj, Antipa!
Czy to wykorzysta?
No Boże, ale on się... <laughs> Ma zwrotność. Niby jest szybki, ale zwrotność to 5, kurde.
Co za precyzja, świetnie podcięta piłka.
Niż Xabi Alonso. Kurde, ten Vargas jest szybki, ale Soł mu nie daje za wygraną.
Dobra pozycja do oddania strzału. O to chodziło. Dobrze uderzył głową.
Oj, dobrze. Dobrze.
A tuż nad bramką. Trochę zabrakło szczęścia przy tej główce.
Dobra, będzie teraz prościej. Na pewno jakbym grał w dziesiątkę, to myślę, że mogę coś więcej działać. Na Kulma z daleka, ale trochę za mocno jednak.
Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia.
Ale wiecie, trzeba próbować, trzeba próbować.
Piłka przekracza linię końcową, no i rozpoczną od własnej bramki.
Takie dziwne sraczkowate ma korki, nie? Na Kulma. <laughs> Chyba specjalnie mu takie zrobili. Żeby ktoś mu obsrał. Nieważne. Aj, Traore takie triki umiał, what the hell. No kurde, dlaczego nie umiem tego Rainbow? Bo ja nie umiem Rainbow, no tak. Zapomniałem. Nie? <laughs> A ja się dziwię, czemu nie może zrobić, nie?
Ryzykownie, ale udanie. Dobry atak flanką.
Ale normalnie pewnie by zrobił, gdybym ja umiał.
Szansa na dośrodkowanie.
Dobra, jest moja piłka. Chodź, chodź, chodź. Dobrze. Dobrze!
Traore!
Dobrze!
Cudownie dograł!
Oj, oj. Kurde. Ale tu ładna akcja mi nawet wyszła. Niby tam nic nie wielkiego nie działałem, ale nawet ładnie.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
I drugi Traore.
No chyba nie chcą.
Strzela! Aj!
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Dobijaj, dobijaj. Dobijaj. Kurde, ale faul na bramkarzu był.
Mamy sygnalizację sędziego, że jest spalony.
Czy tam spalony?
Szkoda, była świetna sytuacja.
Nie, spalony jednak. Ale dobrze, dobrze, walczę. Ważne, że nie przegrywam na razie. Jak przegram, to myślę, że wcale się nie wkurzę, po prostu będę zły.
No i przejęli w ostatniej chwili.
<laughs> Nie no, w sumie to i tak jest mecz taki dla fanów w sumie, bo skład zrobiłem też dla fanu.
Traore.
Ale dlaczego czasami by nie zagrać brązowym składem na epizodach, skoro ciągle gram tymi złotymi, nie? Czemu tak? W sumie fajnie czasami zagrać takim brązowym.
Safari. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Poczuć się jak ci, którzy nie mają monet.
Blisko pole karne.
<laughs> Nie no, żartuję, nie będę tutaj obrażał niektórych, co mają brązowe składy, prawda?
Renato Abreu.
Bo niektóre brązowe składy są naprawdę dobre. Mówię tutaj szczerze.
Traore. No i strata piłki.
Bo to widać po tym srebrnym już tego gościa.
Atakuje wślizgiem.
Ej, dlaczego on podał do tyłu, skoro ja prosiłem go o podanie do przodu?
Ma szansę!
No zajebiście, przez niego będzie bramka teraz. O, pięknie. Tutaj ktoś interweniował, nie widziałem, bo mi zasłonił Origin. Origin, Origin.
Świetnie wychodzi teraz bez piłki na wolne pole.
Traore.
Traore.
Trzeba go wykorzystać. Albo dobra, lepiej nie. Cofnijmy piłkę. Dobrze. Trzeba trochę poszanować trzeba piłkę. Ale Traore już wybiega tutaj. On jest ten wolniejszy od obrońcy. Ale dobra, jest, przejąłem, przejąłem. Traore, wrzucaj. Ale nie tak.
Kapitalny bramkarz, ale to nie koniec akcji.
Why you?
Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Why? Why you? Why you? Ciekawe.
Nie jest sam.
Kurde, no trochę źle wrzucił, szczerze.
No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce.
Myślałem, że wrzucił lepiej. To.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Dobra. No tak, ja faulowałem, potem jeszcze on mnie, no ciekawe bardzo.
Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter?
Cholera. Czekajcie, tam defensywny, bo on i tak atakuje. Da dziesiątkę jeszcze na dodatek. <laughs> Ja i tak nie mogę strzelić bramki. Okej, Antipa. Pięknie. Podaj do Nakulmy, Nakulma! Oj, dlaczego? Dlaczego się minął? Że to była akcja na bramkę. Ajajaj. Fucking hell. What? Jakby to wpadło, <laughs> to by się zdziwił naprawdę.
Niecelnie i wciąż remis.
Ale chyba jednak to było zbyt daleko, żeby to mogło wpaść.
Brawo za to podanie. I po odbiorze strata piłki.
Okej, biegnij, Antipa. Wierzę w ciebie. Aha, już nie mogę ciebie wierzyć. Kurde, no.
Marquinhos.
Chciałbym strzelić bramkę, bo nie chcę mi się do grywki grać. A dobra, to możesz mi ty strzelić. Nie, żartuję.
Michael Leiter. No i
Żartowałem! Żartowałem, no ja żartowałem! No.
fantastyczna parada. I znowu ratuje ich w tej sytuacji od utraty bramki.
Boże. Muszę od razu tak reagować. Ja chcę strzelić bramkę, a nie ty masz strzelić.
Nadal mamy remis. Nie udało im się wykorzystać rzutu rożnego i teraz rywal przy piłce.
Wow, jakie śmieszne wybicie. <laughs>
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobrze ustawiony partner w środku pola.
Okej. Traore. Trzeba tutaj trochę podryblować. Prawda, nie drybluję wcale, ale trzeba. Okej, dobra. Nie do tego miało być, miało być tylko... Dobra, przedłuż mu. Pięknie. Szkoda, że to nie doszło tak, jak chciałem.
Podanie w tempo, ale nie udało się.
Ale dobra. Praktycznie wyszło, prawie.
Safari.
<laughs> Praktycznie prawie. Ciekawe. O. Ej, mój bramkarz, co on robi? What the hell? Strzeli bramkę.
Brawa dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście i zażegnane niebezpieczeństwo.
A jest, jaki te. My precious. Chodź tu.
Nie może tego zmarnować, ale sytuacja w polu karnym.
No spierdalaj stąd, no.
Ładna wymiana.
Jezus, co tu się dzieje? Moi murzyny sobie nie radzą.
Wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące.
Dobra, Antipa, ale oczywiście nie dobiegnie, bo on ma szybkich obrońców najwyraźniej. Bardzo szybkich musi mieć tych obrońców.
Celnie do parku. Dobrze, wbiega na wolne pole. Oddaje strzał.
No, what the hell.
A sprytnie chciał teraz przelobować bramkarza. Niezbyt precyzyjnie i bramkarz był lepszy.
Dobra, trochę główek tutaj. <laughs> Taka Brazyliana mini.
Traore.
Ale czemu? Zapierdalaj, dobra.
Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Czy to wykorzysta?
No, wow, dlaczego tak? No, dlaczego strzelałeś, skoro ci anulowałem ten strzał?
Fajny strzał dla bramkarza to bułka z masłem.
No, kurde, może nie. <laughs> To pojęcie nabiera nowego znaczenia.
Blisko pole karne, może strzelać.
No nie, dlaczego tak, skoro ja nie chciałem tam podać?
Nie wykorzystali szansy w końcówce.
Nie! Rzucaj to! Jest, ale bramka! Pięknie! Produce na Kulma 1-0! <laughs> So freaking nice!
Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie.
Yes! Się ucieszyłem, jakbym zdobył mistrzostwo świata jakieś.
Jak pięknie cisnął od razu z pierwszej piłki dostał fantastyczne podanie.
Ale zobaczcie, jaka bramka była ładna w ogóle. What the hell, ale na Kulma uderzył.
Nie do wiary!
What the fuck.
W tej chwili właśnie zapewnili sobie chyba zwycięstwo.
My precious. Czemu tak powtarzam ciągle to my precious, my precious?
Co za emocje tuż przed końcowym gwizdkiem.
To znaczy chyba moje ulubione, tak?
Nie milkną brawa za tę akcję, wytrzymali presję, zdobyli bramkę, która prawdopodobnie zdecyduje o zwycięstwie.
Czy coś w tym stylu. Czy delicja, coś takiego. Antipa. Traore.
Masz rację, trzeba ich pochwalić za konsekwencję.
Nie tak miał rzucić, ale dobra.
Objęli prowadzenie w ostatniej chwili tego meczu.
Żeby on mi teraz nie wyrównał. Jest!
Koniec meczu.
Jest!
Zwycięstwo 1-0.
I'm beast! I'm beast! Wiem, że nie należało mi się to zwycięstwo, ale jestem bestią. Jest.
Wygrywają i grają dalej. Kolejna runda i kolejne wyzwanie przed tym zespołem.
Nice. Soł dostał 9-2. Na Kulma 7-1. Mój bramkarz Diakite 8-0.
Pasjonująca walka już zakończona.
A jak? No ba.
Aż wierzyć się nie chce, że to już koniec tego spotkania.
No ba. Jeszcze zobaczmy tę piękną bramkę na Kulmy, bo po prostu nie wierzę w to, jak on to strzelił.
Moglibyśmy patrzeć i patrzeć, no i delektować się ich grą. Przychodzi mi tylko pożegnać się z Państwem, a więc dobrej nocy.
Patrzcie, wrzutka. I na Kulma jeb z woleja, pod poprzeczkę.
Komentował ten mecz Dariusz Szpakowski.
A jak? A jak? A jak? No oczywiście, że na Kulma. Kto by inny mógł strzelić bramkę, no. Ba. Pięknie. Dobra. Szach 4-8. No, w sumie to i tak nie ma znaczenia większego. No ale dobra. W każdym razie wygrałem 1-0. Może zagram jeszcze tym składem kiedyś, ale <laughs> pewności wam nie daję. W każdym razie bardzo mi się źle grało tym składem. <laughs> Co prawda wygrałem, a mi się źle grało. No dobra, nieważne, nieważne. Nie będziemy tutaj na temat tego składu polemizować. Mam nadzieję, że raz na jakiś czas taki odcinek wam się podoba, taki epizod. Dzięki i na razie.